Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Serdecznie witamy na kanale Maryja, Matka Jezusa. Dziś wyruszymy w fascynującą podróż przez historię Kościoła katolickiego, aby odkryć jedną z najgłębszych i najbardziej inspirujących więzi łączących niebo z ziemią. Nierozerwalną łączność pomiędzy Najświętszą Dziewicą Maryją a wielkimi świętymi, których Kościół nam podarował. Od zarania chrześcijaństwa postać Maryi, Matki Bożej, była latarnią wiary, nadziei i miłości dla niezliczonych dusz. Lecz dla wielu świętych ta cześć przekroczyła zwykłą adorację, stając się sednem ich życia, źródłem ich świętości i napędem ich misji. Oni nie tylko kochali Maryję, naśladowali ją, w pełni jej zaufali i głosili ją jako bezpieczną drogę do Jezusa. W tym wideo zanurzymy się w życie tych gigantów wiary, eksplorując, jak obecność i wstawiennictwo Maryi kształtowały ich duchowe podróże, inspirowały do heroicznych aktów miłosierdzia i prowadziły ku świętości. Dowiemy się, jak w różnych epokach i kontekstach nabożeństwo maryjne rozkwitało, napędzając ruchy duchowe, inspirując dzieła sztuki i transformując historię Kościoła. Przygotujcie się na odkrywcze doświadczenie, pełne wzruszających przykładów i głębokich prawd, które, mamy nadzieję, jeszcze bardziej rozpalą płomień miłości do naszej Pani w waszych sercach. Pozostajcie z nami, bo ta historia musi być opowiedziana i odczuta w całej swojej pełni. Aby zrozumieć głębię więzi między Maryją a świętymi, musimy wrócić do korzeni chrześcijaństwa. Przeciwstawiając się poglądowi, że nabożeństwo maryjne jest późnym fenomenem w Kościele, dowody historyczne i archeologiczne pokazują, że cześć oddawana Matce Bożej sięga pierwszych wieków. Jednym z najstarszych i najbardziej poruszających świadectw tej dewocji można znaleźć w katakombach Pryscylli w Rzymie. Datowane do II wieku, te katakomby zawierają freski przedstawiające dziewicę Maryję z dzieciątkiem Jezusa na kolanach, a nawet scenę zwiastowania. Te obrazy stworzone w czasach prześladowań nie były jedynie artystycznymi przedstawieniami, były wyrazem wiary i poddania wspólnoty, która już wtedy rozpoznawała znaczenie Maryi w historii zbawienia. Obecność Maryi w tych podziemnych grobowcach, gdzie pierwsi chrześcijanie gromadzili się, by celebrować Eucharystię i czcić swoich męczenników, jest cichym, lecz wymownym świadectwem, że Matka Boża zajmowała już szczególne miejsce w ich sercach i liturgii. W miarę rozwoju Kościoła figura Maryi stawała się coraz bardziej centralna w teologicznej refleksji ojców Kościoła. Oni z ich głęboką mądrością i świętością jako pierwsi zgłębiali maryjne tajemnice, kładąc fundamenty pod doktrynę i nabożeństwo, które znamy dzisiaj. Święty Ireneusz z Lyonu, około 130-202 naszej ery, jeden z najważniejszych ojców apostolskich, był jednym z pierwszych, którzy rozwinęli teologię Maryi jako nowej Ewy.
W swojej pracy Adversus Haereses, przeciw herezjom, argumentował, że tak jak Ewa przez nieposłuszeństwo przyniosła śmierć na świat, tak Maryja przez swoje posłuszeństwo i wiarę stała się przyczyną zbawienia dla siebie i całej ludzkości. Ireneusz widział w Maryi dziewicę, która rozwiązała węzeł nieposłuszeństwa Ewy, stając się matką żyjących w Chrystusie. Ta wizja Maryi jako współodkupicielki, choć nie w pełni rozwiniętym teologicznym terminie, który pojawił się wieki później, była już obecna w umysłach pierwszych teologów.
Kolejnym gigantem wiary był święty Augustyn z Hippony, 354-430 naszej ery. Choć bardziej znany z teologii łaski i grzechu, również wniósł znaczący wkład do mariologii. Podkreślał wiarę Maryi jako pierwiastek jej wielkości. Dla Augustyna Maryja najpierw poczęła Jezusa w sercu przez wiarę, a dopiero potem w łonie. Twierdził, szczęśliwsza jest Maryja, że przyjęła wiarę w Chrystusa, niż że poczęła ciało Chrystusa. Ta augustiańska perspektywa uwypukla prymat wiary i posłuszeństwa Maryi, czyniąc ją wzorem dla wszystkich wierzących. Nie można też pominąć świętego Hieronima, około 347-420 naszej ery, wielkiego tłumacza Biblii na łacinę, wulgatem. Hieronim był gorliwym obrońcą perpetualnej dziewictwa Maryi, odpierając herezje kwestionujące to dogmat. Widział w dziewictwie Maryi nie tylko fakt biologiczny, ale znak jej całkowitego oddania Bogu i wyjątkowej czystości. Jego obrona dziewictwa Maryi była kluczowa dla ugruntowania tej prawdy wiary w Kościele. Kulminacyjnym punktem zrozumienia maryjnego w pierwszych wiekach, a także przełomowym momentem dla nabożeństwa, był sobór w Efezie w 431 roku. Na tym ekumenicznym soborze Maryja została uroczyście ogłoszona Theotokos, czyli Matką Bożą. Ta proklamacja nie była przesadnym wywyższeniem Maryi, ale obroną boskości Jezusa Chrystusa. Jeśli Jezus jest Bogiem, a Maryja jest Matką Jezusa, to Maryja jest rzeczywiście Matką Bożą. Ta definicja dogmatyczna jeszcze bardziej pobudziła cześć dla Maryi, oficjalnie uznając jej wyjątkową i niezastąpioną rolę w historii zbawienia. Od Efezu nabożeństwo maryjne rozkwitało z jeszcze większą intensywnością, wraz z budową kościołów dedykowanych Najświętszej Pannie i wzrostem modlitw oraz świąt na jej cześć. Tak więc widzimy, że nabożeństwo do Maryi nie jest późnym wymysłem, ale prawdą zakorzenioną w Piśmie Świętym, rozkwitającą w tradycji i bronioną przez wielkich ojców Kościoła. Oni z ich świętością i głęboką wiedzą teologiczną przekazali nam skarb nauk o Dziewicy Maryi, który nadal inspiruje pokolenia świętych w nadchodzących stuleciach. Okres średniowiecza, często nazywany Złotym Wiekiem Mariologii, był świadkiem bezprecedensowego rozkwitu nabożeństwa do Maryi. Zamki i katedry wznoszono na jej cześć, a dziewica Maryja stała się królową, panią, matką i ochroną rycerzy, królów i chłopów. W tym scenariuszu gorliwego nabożeństwa maryjnego pojawili się święci, którzy swoim życiem i naukami jeszcze bardziej pogłębili zrozumienie i miłość do naszej Panny.
Jednym z największych przedstawicieli tej ery był święty Bernard z Clairvaux, 1090-1153, znany jako doktor maryjny Kościoła. Opactwo cysterskiego, elokwentny kaznodzieja i głęboki mistyk, Bernard miał gorliwą i osobistą cześć dla Maryi. Widział w niej akwedukt łaski, kanał, przez który wszystkie boskie błogosławieństwa docierają do ludzkości. Jego homilie i pisania pełne są pochwał dla Maryi, a jego wpływ był tak wielki, że uważa się go za jednego z największych promotorów nabożeństwa maryjnego w średniowieczu. Bernard upowszechnił modlitwę Witaj Królowo, dodając do niej wezwanie O łaskawa, o miłosierna, o słodka Panna Mario. Podkreślał też wstawiennictwo Maryi jako bezpiecznej przystani dla grzeszników, twierdząc, że w niebezpieczeństwach, w strasopieniach, w wątpliwościach myśl o Maryi, wzywaj Maryi. Jego mariologia nie była jedynie intelektualna, ale głęboko afektywna, zapraszając wiernych do intymnej i synowskiej relacji z Matką Bożą. Nabożeństwo świętego Bernarda zainspirowało nieskończoną liczbę innych świętych i świeckich, umacniając miejsce Maryi w sercu średniowiecznej duchowości.
Kolejnym gigantem świętości średniowiecznej, który uosabiał prostotę i miłość do całego stworzenia, był święty Franciszek z Asyżu. 1181 oraz 1182, 1226. Chociaż jego nabożeństwo maryjne nie było tak teologicznie wyrafinowane jak u świętego Bernarda, było równie głębokie i szczere. Franciszek widział w Maryi dziewicę uczynioną Kościołem, pierwszą i najdoskonalszą uczennicą Chrystusa. Kochał ją jako matkę Jezusa i swoją własną matkę, a jej poświęcił małą kaplicę Porcjunkuli, która stała się kolebką zakonu Franciszkanów. Franciszkanie, idąc za przykładem swojego założyciela, stali się wielkimi propagatorami nabożeństwa maryjnego, zwłaszcza poprzez modlitwę różańcową i promowanie świąt maryjnych. Zakony religijne, które rozkwitały w średniowieczu, odegrały kluczową rolę w rozszerzaniu nabożeństwa maryjnego. Dominikanie, założeni przez świętego Dominika Guzmana, są tradycyjnie kojarzeni z propagowaniem różańca. Tradycja głosi, że sama dziewica Maryja ukazała się świętemu Dominikowi i przekazała mu różaniec jako potężną broń przeciwko herezjom. Niezależnie od dokładnej historyczności tego objawienia, nie można zaprzeczyć, że Dominikani byli wielkimi propagatorami tej dewocji, która stała się jedną z najbardziej rozpowszechnionych praktyk maryjnych w całym świecie katolickim. Franciszkanie, jak wspomniano, również byli gorliwymi obrońcami Maryi, zwłaszcza dogmatu niepokalanego poczęcia na długo przed jego oficjalną proklamacją. Widzieli w Maryi doskonały wzór czystości i świętości, a ich maryjna duchowość przejawiała się w głębokiej tkliwości i czci dla Matki Bożej. Oprócz wpływu świętych i zakonów religijnych, które rozkwitały w średniowieczu, okres średniowiecza był również naznaczony znacznym wzrostem objawień maryjnych, które choć nie wszystkie oficjalnie uznane przez Kościół, miały głęboki wpływ na wiarę ludową.
Przykładem godnym uwagi, choć późniejszym od ścisłego średniowiecza, ale odzwierciedlającym ciągłość tej boskiej manifestacji, jest objawienie Matki Bożej z Guadalupe w Meksyku w 1531 roku. Dziewica Maryja ukazała się świętemu Joanowi Diego, nawróconemu Indianinowi, i pozostawiła swój cudowny obraz odciśnięty na jego tilmie, płaszczu. To objawienie nie tylko przyspieszyło ewangelizację Ameryk, ale stało się potężnym symbolem wstawiennictwa Maryi i jej miłości do wszystkich narodów, zwłaszcza najuboższych i marginalizowanych. Obraz Guadalupe z jego bogatym symbolizmem jest żywym świadectwem ciągłej obecności Maryi w historii zbawienia i jej zdolności dotykania serc i przekształcania kultur. Tak więc średniowiecze, które ze swoimi świętymi, zakonami religijnymi i objawieniami maryjnymi ugruntowało nabożeństwo maryjne jako fundament wiary katolickiej, przygotowując grunt pod wielkich świętych maryjnych, którzy pojawią się w kolejnych epokach. Nabożeństwo maryjne, dalekie od zaniku z upływem wieków, nadal rozkwitało i pogłębiało się, inspirując świętych, którzy żyli w czasach wielkich wyzwań i przemian. Era nowoczesna i współczesna obdarzyła nas świetlanymi postaciami, które swoim życiem i naukami ukazały nowe wymiary miłości i oddania Maryi. Jednym z najbardziej wpływowych i rewolucyjnych promotorów nabożeństwa maryjnego był święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. Ten francuski kapłan z życiem pełnym intensywnej modlitwy i nieustannej ewangelizacji jest autorem klasycznego dzieła Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Jego praca, redyskawerowana wieki później, stała się latarnią dla duchowości maryjnej, zwłaszcza poprzez koncepcję całkowitej konsekracji Jezusa przez Maryję.
Montfort uczył, że najdoskonalszy i najbezpieczniejszy sposób zjednoczenia się z Jezusem prowadzi przez Maryję. Proponował radykalną konsekrację, w której wierny oddaje Maryi nie tylko swoje ciało i duszę, ale także swoje dobra, uczynki, zasługi, a nawet wartość zadośćuczynienia swoich modlitw i ofiar. Ta całkowita ofiara Maryi nie umniejsza centralności Chrystusa, ale wręcz ją intensyfikuje, ponieważ Maryja w swej pokorze i czystości zawsze prowadzi nas do Jezusa. Wpływ Montforta jest ogromny, kształtując duchowość niezliczonych świętych i papieży, w tym świętego Jana Pawła II. W XIX wieku Kościół został obdarzowany obecnością świętej Tereski od Dzieciątka Jezus 1873-1897. Młodej karmelitanki, która w swej prostocie i głębi zrewolucjonowała chrześcijańską duchowość swoją małą drogą. Chociaż nie napisała traktatu maryjnego, nabożeństwo Tereski do Maryi było nieodłączną częścią jej życia duchowego. Widziała w Maryi matkę, która prowadziła ją i chroniła na drodze do świętości. Wzór pokory, zaufania i oddania się woli Bożej.
Tereska nie szukała wielkich czynów ani mistycznych ekstaz. Jej świętość polegała na heroicznej praktyce małych cnót i miłości w każdym geście. Identyfikowała się z duchowością dzieciństwa, a w Maryi widziała matkę, która uczyła ją być małą i w pełni ufać miłosiernej miłości Boga. Dla Tereski Maryja była gwiazdą, która prowadziła ją do nieba, komu powierzała wszystkie swoje potrzeby i aspiracje. Jej życie świadczy, że nabożeństwo maryjne nie wymaga wielkich teorii, lecz prostego i ufnego serca. W XX wieku, pośród horrorów II wojny światowej, pojawiła się heroiczna postać świętości maryjnej, święty Maksymilian Kolbe, 1894-1941. Ten polski franciszkanin, założyciel milicji Niepokalanej, poświęcił swoje życie promocji nabożeństwa do Maryi, zwłaszcza pod tytułem Niepokalanego Poczęcia. Kolbe widział Niepokalaną jako najpotężniejszą broń przeciwko złu i herezji, a jego misją było podbić całego świata dla Chrystusa przez nią. Jego nabożeństwo do Maryi było tak głębokie, że ofiarował się na śmierć w miejsce ojca rodziny w obozie koncentracyjnym Auschwitz. Ten najwyższy akt miłosierdzia, zainspirowany miłością do Niepokalanej, ukazuje transformującą siłę nabożeństwa maryjnego. Kolbe wierzył, że poprzez naszą konsekrację Maryi stajemy się posłusznymi instrumentami w jej rękach dla zbawienia dusz. Jego życie i męczeństwo są wymownym świadectwem mocy Niepokalanej, która prowadzi nas do świętości i heroicznej miłości. W końcu dochodzimy do jednego z największych papieży w najnowszej historii, świętego Jana Pawła II, 1920-2005. Jego nabożeństwo maryjne było tak uderzające, że jego biskupie i papieskie zawołanie brzmiało Totus tuus, czyli cały twój, wzięte z traktatu o prawdziwym nabożeństwie świętego Ludwika Maryi Grignion de Montforta. Jan Paweł II widział w Maryi nie tylko wzór, ale matkę i przewodniczkę w swoim pontyfikacie. Przypisywał wstawiennictwu Matki Bożej z Fatymy swoje przeżycie zamachu w 1981 roku, a kulę, która go trafiła, złożył w koronie obrazu fatymskiego. Jan Paweł II nieustannie promował nabożeństwo maryjne, ogłaszał rok maryjny, pisał encykliki i listy apostolskie o Maryi oraz odwiedzał sanktuaria maryjne na całym świecie. Dla niego Maryja była gwiazdą ewangelizacji, do której Kościół powinien się zwracać w każdym momencie. Jego życie i pontyfikat są żywym świadectwem znaczenia Maryi we współczesnym świecie i jej niezastąpionej roli w życiu Kościoła. Ci święci, każdy w swój sposób, pokazują nam, że nabożeństwo do Maryi nie jest dewocją drugorzędną, lecz bezpieczną i skuteczną drogą do świętości. Zapraszają nas do naśladowania ich chwali, zaufania i miłości do Matki Bożej, wiedząc, że oddając się jej, oddajemy się bardziej w pełni Jezusowi Chrystusowi.
Montfort uczył, że najdoskonalszy i najbezpieczniejszy sposób zjednoczenia z Jezusem prowadzi przez Maryję. Proponował radykalną konsekrację, w której wierny oddaje Maryi nie tylko swoje ciało i duszę, ale także swoje dobra, uczynki, zasługi, a nawet wartość zadośćuczynienia swoich modlitw i ofiar. Ta całkowita ofiara Maryi nie umniejsza centralności Chrystusa, ale wręcz ją intensyfikuje,
Ponieważ Maryję w swej pokorze i czystości zawsze prowadzi nas do Jezusa. Wpływ Montforta jest ogromny, kształtując duchowość niezliczonych świętych i papieży, w tym świętego Jana Pawła II. W XIX wieku Kościół został obdarzony obecnością świętej Tereski od Dzieciątka Jezus 1873-1897, młodej karmelitanki, która w swej prostocie i głębi zrewolucjonowała chrześcijańską duchowość swoją małą drogą. Chociaż nie napisała traktatu maryjnego, nabożeństwo Tereski do Maryi było nieodłączną częścią jej życia duchowego. Widziała w Maryi matkę, która prowadziła ją i chroniła na drodze do świętości, wzór pokory, zaufania i oddania się woli Bożej. Tereska nie szukała wielkich czynów ani mistycznych ekstaz. Jej świętość polegała na heroicznej praktyce małych cnót i miłości w każdym gaście. Identyfikowała się z duchowością dzieciństwa, a w Maryi widziała matkę, która uczyła ją być małą i w pełni ufać miłosiernej miłości Boga. Dla Tereski Maryja była gwiazdą, która prowadziła ją do nieba, komu powierzała wszystkie swoje potrzeby i aspiracje. Jej życie świadczy, że nabożeństwo maryjne nie wymaga wielkich teorii, lecz prostego i ufnego serca. W XX wieku, pośród horrorów II wojny światowej, pojawiła się heroiczna postać świętości maryjnej, święty Maksymilian Kolbe 1894-1941. To polski franciszkanin, założyciel milicji Niepokalanej, poświęcił swoje życie promocji nabożeństwa do Maryi, zwłaszcza pod tytułem Niepokalanego Poczęcia. Kolbe widział Niepokalaną jako najpotężniejszą broń przeciwko złu i herezji i jego misją było podbicie całego świata dla Chrystusa przez nią. Jego nabożeństwo do Maryi było tak głębokie, że ofiarował się na śmierć w miejsce ojca rodziny w obozie koncentracyjnym Auschwitz. Ten najwyższy akt miłosierdzia, zainspirowany miłością do Niepokalanej, ukazuje transformującą siłę nabożeństwa maryjnego. Kolbe wierzył, że poprzez naszą konsekrację Maryi stajemy się posłusznymi instrumentami w jej rękach dla zbawienia dusz. Jego życie i męczeństwo są wymownym świadectwem mocy Niepokalanej, która prowadzi nas do świętości i heroicznej miłości. W końcu dochodzimy do jednego z największych papieży w najnowszej historii, świętego Jana Pawła II, 1920-1995. Jego nabożeństwo maryjne było tak uderzające, że jego biskupie i papieskie zawołanie brzmiało Totus tuus, czyli cały twój, zaczerpnięte z traktatu o prawdziwym nabożeństwie świętego Ludwika Marii Grignion de Montforta. Jan Paweł II widział w Maryi nie tylko wzór, ale matkę i przewodniczkę w swoim pontyfikacie. Przypisywał wstawiennictwu Matki Bożej z Fatimy swoje przeżycie zamachu w 1981 roku, a kulę, która go trafiła, złożył w koronie obrazu fatimskiego.
Jan Paweł II nieustannie promował nabożeństwo maryjne, ogłaszając rok maryjny, pisząc encykliki i listy apostolskie o Maryi oraz odwiedzał sanktuaria maryjne na całym świecie. Dla niego Maryja była gwiazdą ewangelizacji, do której Kościół powinien się zwracać w każdym momencie. Jego życie i pontyfikat są żywym świadectwem znaczenia Maryi we współczesnym świecie i jej niezastąpionej roli w życiu Kościoła. Ci święci, każdy w swój sposób, pokazują nam, że nabożeństwo do Maryi nie jest dewocją drugorzędną, lecz bezpieczną i skuteczną drogą do świętości. Zapraszają nas do naśladowania ich wiary, zaufania i miłości do Matki Bożej, wiedząc, że oddając się jej, oddajemy się bardziej w pełni Jezusowi Chrystusowi.
Dotarliśmy do końca naszej głębokiej eksploracji nierozerwalnej więzi między Najświętszą Dziewicą Maryją a świętymi Kościoła katolickiego. W trakcie tej podróży widzieliśmy, jak od pierwszych chrześcijan w katakumbach po gigantów wiary współczesnych czasów Maryja była i nadal jest fundamentalnym filarem życia w świętości. Dostrzegliśmy, że nabożeństwo maryjne nie jest jedynie sentymentalizmem, ale solidną i sprawdzoną drogą do zjednoczenia z Chrystusem. Ojcowie Kościoła, jak święty Ireneusz i święty Augustyn, położyli teologiczne podstawy, uznając Maryję za nową Ewę i Matkę Bożą. W średniowieczu postacie takie jak święty Bernard z Clairvaux i święty Franciszek z Asyżu wraz z wielkimi zakonami rozwinęli tę dewocję, czyniąc ją integralną częścią kultury i duchowości chrześcijańskiej. A w erze nowoczesnej i współczesnej święci jak święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, święta Tereska od Dzieciątka Jezusa, święty Maksymilian Kolbe i święty Jan Paweł II, każdy na swój sposób pogłębili i zaktualizowali to nabożeństwo, ukazując nam bogactwo i skuteczność całkowitego oddania się Maryi, by zbliżyć się do Jezusa. Życie tych świętych jest wymownym świadectwem, że Maryja jest rzeczywiście gwiazdą ewangelizacji, matką, która nas prowadzi, chroni i wstawia się za nami na drodze do świętości. Uczą nas, że zwracając się do Maryi, zwracamy się do samego Chrystusa, ponieważ jest ona najkrótszą, najbezpieczniejszą i najdoskonalszą drogą do Niego. Niech historia i przykład tych maryjnych świętych zainspirują każdego z nas do pielęgnowania głębszego i szczerego nabożeństwa do Matki Bożej. Niech będziemy jak oni w pełni ufać jej wstawiennictwu, naśladować jej cnoty i pozwolić jej prowadzić nas krok po kroku do pełnej jedności z jej Synem, Jezusem Chrystusem. Jeżeli ta wiadomość was poruszyła i chcecie jeszcze bardziej pogłębić swoją wiarę i nabożeństwo do naszej Pani, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Maryja Matka Jezusa. Zostawcie like pod tym wideo, podzielcie się nim z przyjaciółmi i rodziną i aktywujcie dzwoneczek, by nie przegapić naszych kolejnych treści. Wasza obecność jest kluczowa, byśmy mogli nadal szerzyć przesłanie miłości i nadziei Maryi na świecie.
Niech Dziewica Maryja, Królowa wszystkich świętych, was błogosławi i strzeże. Bardzo dziękujemy za towarzystwo nam i do zobaczenia w następnym wideo.